Cześć, w czwartym odcinku, tak, w czwartym mojej serii M jak Minecraft. No i dobra. Odcinka nie było już chyba w niedzielę, nie, chyba, nie wiem kiedy nagrałem ostatni, albo w niedzielę, albo w sobotę, więc 3-4 dni różnicy, no między odcinkami. No ale ja mówiłem, że będzie koło środy, czwartku odcinek. I tak, pierwsze co się zmieniło, to zrobiłem sobie domek. A o reszcie powiem na sam koniec, tam o tych schodach powiem na sam koniec. No. Znaczy nie na sam koniec, ale potem. O. No okej. Tu zrobiłem sobie właśnie taki domek. No co jest, dobra. No, więc tak. No przybory takie jak w każdym domku powinny być, czyli piecyki, workbench, no i oczywiście skrzynka. Tutaj łóżka takie jakieś zdziwione sobie zrobiłem. Dywan oczywiście. Bardzo mi się podoba. Coś chciałam zrobić, zatkam sobie to dirtem. No. Tutaj jest taki, zrobiłem sobie taki balkonik, żeby tak można ładne widoki. Tutaj są. No i dobra. No i u samej góry taki malutki magazyn. Tak tutaj skrzynki i tak dalej, i tak dalej. Dobra. No i jedziemy. No, więc mój domek opisany. A tamte schody to schody dam, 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 do świątyni. Tak, robię świątynię. A, od razu mówię, że ten tu brick, co tutaj stoi, jest on brickiem, którym kiedyś zrobiłem ten świat i po prostu bawiłem się i tam właśnie tak zrobiłem. No i właśnie no nie chcę mi się tego usuwać teraz godzinę, kopać ten i tak dalej, więc nie przejmujcie się tym. No, dobra. No i te schody. Mówię wam, strasznie, miałem tutaj, wyrównałem tu już plac, ale no kurde, na piasku, no jest całkowicie źle i tak dalej. Musiałem tu wyrównać, strasznie dużo placu wyrównałem, bo tutaj cały plac i tutaj tą ścianę normalnie przerąbane, ale dobra, już jak zrobiłem, no to jest. No i tutaj sobie też wyrównałem taki plac, zrobiłem na tą świątynię.
No i zacznę ją robić, ale nie wiem, czy na pewno mi kobla nie starczy. <laughs> Ledwo jeden stack, ma jeden stack i trochę. Aha, i tutaj widzicie, wyrównałem lata. Tu, o, tu nie ma nic. Dobra. No nie wiem, co by jeszcze tutaj powiedzieć. Może dzisiaj już nie będę zaczynał tej świątyni, gdyż nie mam surowców, nie chce mi się robić cięć i tak dalej. No to dobra, jeszcze co byśmy dzisiaj takiego zrobili, takiego na luzie, żeby nie trzeba było nic takich trudnych rzeczy. A może sobie zrobię jeszcze tutaj takie czy jakoś tak. Taka wieża. No, dobra. Właśnie, może sobie zrobię kontury tego. Tu będzie taki, tu sobie zrobię z tego. Z cobblestone'a wejście, nie będzie od razu przy wyjściu, nie będzie wejścia do zamku, dlatego tu i tu się zacznie, będzie taka brama i pójdziemy tak. Zostawimy tutaj dwie kratki i tam. Aha, może mnie trochę lepiej słychać, nie wiem. A to jest tylko i wyłącznie tego wina, że jakby ustawiłem sobie inaczej mikrofon, bo grzebałem trochę w internecie i tam ustawiłem, nie wiem, jak sobie, no mówię teraz, jak do was mówię, słyszę swój głos w mikrofon, no znaczy w słuchawkach, bo ja mam tak, mam i mikrofon w słuchawkach, taki wiecie, taki nie odłączany, tylko taki ściągany, regulacyjny, taki, no ale nie używam go, bo on jest strasznie słaby, a mam taki swój, który używałem bardzo dawno, dawno do rozmów, nie, tam przez Skype'a, ale to już dawno i właśnie nim się posługuję, bo on jest, no na pewno, no jakby nie było jego, jakbym jego nie miał, to bym nie kręcił tej serii. Może kiedyś nagram, jak słuchać mnie przez ten mikrofon stary mój. Dobra. Tutaj sobie bramę. Tutaj sobie więzienie. Jezu, już mi się tak nie chce nic. Dzisiaj mam 2 godziny basenu i jest takie zmęczone. Ale okej. Wysokości tu jest 3, tak. No to do 4. Tak samo. Ach, kurde, no. Akurat teraz.
Okej. Tak. Sobie zrobię takie filary. Od razu kurde, komar jest. No to nie wiem, no chyba zakończę teraz ten odcinek, bo już nie mam nic do powiedzenia. No, myślę, że tak. Aj! Oh, fuck. No nie wiem, co jeszcze mogę wam tu powiedzieć o odcinkach. No to tak, dzisiaj wrzucam ten odcinek. Odcinek wrzucę może jutro. Czekajcie, pomyślę. Jutro jest czwartek. Dobra, jutro wrzucę. Nie wiem. Może jutro, a jak nie, to na 100% w piątek. I już zaczną się te. Już będziemy... Znaczy będziemy. Już będę chodził w tym przygody i tak dalej. Już od kolejnego odcinku. Bo mój kolega radzi mi właśnie, żeby zrobić to, więc posłucham jego, bo on już jest, ma już nagrał 50 odcinków, więc no zawsze to jest coś. I na pewno już się zna na tym, więc dobra. No i co jeszcze? No i tyle. Patrzę. No i takie tutaj postawię tę świątynię. W kolejnym odcinku wyruszymy w przygodę, poszukać po pierwsze wioski NPC-ów, po drugie pozbierać trochę jedzenia, po trzecie może natrafimy na coś fajnego, nie wiem, na jakąś fajną górę, nie wiem, może się osiedlimy tam. Zrobimy, nie wiem, kompletnie nie mam pojęcia. Może rozbuduję nasz dom, zrobię tutaj jeszcze jakąś ścieżkę, tu zrobię domek, wyburzę trochę tej góry, albo może połączę, może zrobię jakąś fajną, że się wychodzi tą tutaj i tu jest połączenie takie tych dwóch gór, jest połączenie takie, może, nie wiem, może wybiorę się do, właśnie, może się wybiorę do Netheru. <gasps> Uff. <laughs> Może wybiorę się do Netheru, nie wiem. Może się wybiorę i po pierwsze zdobędę trochę netherracka na kominek, a po drugie zdobędziemy tego. No kurde, ciągle zapominam, jak on się nazywa. Aha, glowstone i lawa. Tak. To najważniejsze dla mnie jest lawa. Też potrzebuję zrobić takie z lawy fajne. O kurde, nie mam już. Takie z lawy fajny wzorek w moim tym, ale no jeszcze mi jest potrzebne do różnych rzeczy, na przykład do śmietnika małego, takiego niszczarki, o, no i jeszcze takie ogólne rzeczy. Dobra, no to w tym odcinku to już by było na tyle. No i komentujcie, subujcie, oceniajcie, oglądajcie, dodajcie do ulubionych, jeśli się podobało. No i oczywiście zapraszam do polecania mojego kanału swoim kolegom, żeby oni też mnie subowali. No i cześć! Oglądnijmy zachód słońca.